Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku Omori. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj będziemy kontynuować sobie przygody Omoriego w świecie materialnym, żywym, rzeczywistym. Ciężko mi powiedzieć, jak to określić. Dzisiaj w każdym razie na kolację będzie zupa e, warzywno-kurczakowa. Rosół, tak zakładam. Brzmi świetnie. Zupa i warzywa brzmi <laughs> naprawdę smacznie. Naprawdę tak myślisz? Miałem, bałem się trochę, że będziesz rozczarowany. Ludzie zawsze mówią mi, że mój smak jest troszkę dziwny, a właściwie taki, taki wyblakły jakby. Czy jakkolwiek można mówić o smaku. Nie przejmuj się tym, co mówią inni ludzie. Każde jedzenie jest dla mnie dobre. No zupełnie jak dla mnie tak naprawdę w życiu rzeczywistym. Wiem wszystko, co we mnie, czym we mnie rzucisz. No w każdym razie to nie będzie niedługo gotowe. Rozgośćcie się. No ja się rozgościłem, przeglądałem zdjęcia, kurczę. Rozmawiałem z tym e, Bazilem. O, siemka Stea. No właśnie, on już nawet nie ma nic do powiedzenia więcej. Okej, to już chyba, chyba już mówiliśmy. To co, spróbujemy sobie wyjść, być może, do innego pokoju i zobaczymy, co tam nas będzie czekać. Jeśli na przykład pójdziemy tutaj. Może myszka, sorry, zawsze to zapominam. O, popatrzcie, pierwsza osoba, mamy taki mniejszy domek. Wejdźmy sobie do któregoś z pokoi, zaraz coś złego się stanie na sto procent. W końcu łazimy komuś po pokoju. Kamera Bazila, troszkę zakurzona. No pewnie jej nie używał od czasu, kiedy, mm, jak rozumiem, umarła Mari. No nic dziwnego, takie rzeczy mogą czasem człowieka doprowadzić do takiego stanu emocjonalnego, w którym... E, o, zobaczcie, tego się nie spodziewałem. E, a przynajmniej zapomniałem, że było tak chyba też u nas w domu. Kwiaty. E, tak, tak jak mówiłem, takie, takie sytuacje mogą człowieka doprowadzić do no, różnych zmian, tak naprawdę nawet w takich codziennych, e, w codziennej rutynie. Może nagle się okazać, że oj, nie wiem, czy tu powinniśmy być. Babcia Bazila sobie tutaj spokojnie śpi. A tu jakiś ciekawy kwiat jest i naprawdę wygląda bardzo specyficznie. Wygląda trochę jak ptak jakiś taki. To orchidea. Hmm. W języku kwiatów ona symbolizuje frazę moje myśli podążą za tobą nawet w sny. Nie wiem, zależnie można to interpretować albo bardzo źle, albo, albo w porządku. Zakładajmy, że to raczej taki sweet miał być moment niż, niż coś złego, ale Bazyl chyba teraz się na nas wkurzy, albo przynajmniej nie spodobało mi się, że tu jesteśmy. Zobaczmy. Sta, nie spodziewałem się ciebie tu zobaczyć. Ha. Kropki, kropki, agresywne kropki. W ogóle to jak się masz, Sta? Wszystko w porządku? Okej, nieważne. A co, my po prostu nic nie mówimy, tak? Babcia nie może nas usłyszeć, wiesz? Nie czuję się zbyt dobrze ostatnio. No, Sta. Nic nie powiemy? No tak. To już prawie, to już właściwie cztery lata, co nie?
Jezu, jaka to jest awkward rozmowa, trzeba przyznać. Dobrze zobaczyć, że wciąż jesteś wśród nas. Nawet jeśli tylko na chwilkę. Proszę, weź mój album. Chcę, żebyś go miał. E, ufam ci, że się nim zajmiesz, ok? Po prostu sobie myślę, że pewnie przyda ci się bardziej niż mi. Bazyl oddał ci album. No, nie wiem, czy nam się przyda bardziej. Ostatecznie to on... Znaczy, my niby z domu nie wychodziliśmy, tak w sumie. Jakbyśmy mieli o tym pomyśleć. No, ale Bazyl chyba też się nie trzyma zbyt dobrze. Dużo się wydarzyło od czasu, kiedy te zdjęcia zostały zrobione. Czasami to wszystko wydaje się być jakimś złym snem. No. Ciężko to teraz sobie przypomnieć, ale, ale wiesz, myślę, że w tamtym czasie robiłem zdjęcia tego, czego się najbardziej bałem stracić. I teraz tak przeglądając ten album, wciąż mogę do, dojrzeć te dobre czasy. Może któregoś dnia wszystko wróci z powrotem do tego, jak było. Może, może Basil, może tak się uda. A może kurczę nie, ciężko powiedzieć. Zależy, jak mi pójdzie w tej grze. Tak? Dobra, to co? Zostawiamy babcię i idziemy jeść, tak? Jeszcze się obejrzymy na nią, czy wszystko jest z nią w porządku. Zobaczymy sobie jeszcze raz ten kwiatek. Kurczę, faktycznie jak jakiś, jak jakiś taki dziwny ptak. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Możemy iść stąd już chyba. Tu jeszcze coś przy okazji rośnie sobie na stoliku. Myślałem, że że się podniesie i nam coś powie, jak tak wychodziliśmy z tego pokoju, ale okazuje się, że nie. Kel tam już wpiernicza. Oczywiście, że tak. Pewnie. Może życie odzyskamy dzięki temu w końcu. Chociaż w tym świecie to raczej bandaże i leki odzyskują życie. To smakuje tak dobrze, jesteś najlepsza, Poli. Ach, to nic takiego. Ja po prostu podążam za przepisami babci. Dzięki za twoją pomoc, Kel. Mm. Nom, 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 nom. A więc tak jak mówiłem, Poli. Jutro mój starszy brat Hiro wraca z koledżu. Mamie całkowicie odbija od tych wszystkich przygotowań w domu i w ogóle. Nie chcę być nawet nigdzie blisko tego, tego całego bałaganu. Ale jestem całkiem podekscytowany, że go w końcu zobaczę. Zawsze jak wraca, pierwszą rzeczą, którą robimy, to porównujemy naszą wysokość. Nasz wzrost właściwie powinienem powiedzieć. A ten rok jest w końcu tym rokiem, w którym w końcu będę od niego wyższy. I mogę to. Ja to właściwie czuję w swoich kościach. No zobaczymy, czy Hiro nie podrósł. Chociaż college? Może to jeszcze jest ten czas, kiedy się rośnie. Tak naprawdę to... To też zależy od osoby, nie? To nie jest tak, że osiemnaście lat i pum, koniec, blokada, policja przychodzi i ci ten zakłada blokadę na głowę, to tak nie działa. Ty i twój brat jesteście całkiem blisko. E, to dobrze, rodzina jest ważna. No, o, właśnie. E, co ty robisz z tym albumem, Sta?
A, ja go dałem mu. Pomyślałem sobie, że powinien go mieć. O, naprawdę? To jest strasznie fajnie. I to ma sens. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że Sta się wyprowadza. A właściwie się przenosi. A to Basil nie wiedział? Sta się przeprowadza? No tak, myślałem, że o tym wspomnia- że już o tym wspomniałem. Musiałem zapomnieć. On się przeprowadza w za trzy dni, z tego co pamiętam. Sorry, myślałem, że już wiesz. No Kel, to tak chyba trochę rzuciłeś bombę na biednego Basila w tym momencie. Wydaje mi się, że on się w ogóle nie domyślał tego. Chyba mi to jakoś minęło. E, wybacz. Mogę na chwilę odejść? A właściwie mogę odejść? Muszę iść do łazienki. Jezu, Basil. Hmm. Nie wydaje mi się, że on pobiegł tam. Coś, co się z nim stało? Cóż, to tak po prostu już jest. Jak musisz iść, to musisz iść. Niezależnie, czy chodzi tutaj o nawiązanie do... Wiesz co? Nie mogę się cofnąć. <laughs> Chciałem zapisać. A mogę się cofnąć, okej. Okay. Chcę na wszelki wypadek zapisać, bo jakkolwiek, kurczę, nie zamierzam naprawiać błędnych decyzji, jeżeli bym się dowiedział, że popełniłem jakieś tragiczne w skutkach. Tak, i tak gdzieś mnie tam jakby tak ciśnie do tego, żeby teraz on do łazienki poszedł, a nie do swojego pokoju. Łazienka jest tutaj. O nie, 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 nie. Robi, zrobiło się ciemno. Nie podoba mi się. Wszystko będzie w porządku, wszystko będzie w porządku. Wszystko będzie w porządku, wszystko będzie w porządku. Um, te czarne macki wychodzące od niego to mi się raczej nie podobają. O, to ty jest, ta. Jesteś tutaj. Tak mi miło. Ty też możesz to zobaczyć, no nie? Coś za tobą. Za mną? Za mną? Ej, ej, ja nie chciałem wyjść. Nie patrz, nie patrz w ten sposób na mnie. Nie zostawiaj mnie, Stella. Nie znowu. Ale ja nie chciałem stąd wyjść. Jeśli... Nie, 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 przepraszam bardzo. To, jak się cieszę, że zapisałem grę, bo to jest ten moment, kiedy wczytujemy grę. Nie, nie, to absolutnie się nie zgadzam z tym. Jeżeli to jest, że tak powiem, wymuszone przez grę, w porządku, ale ja się tam nie chciałem cofnąć. Misklik i w ogóle nie zgadzam się na takie podejmowanie decyzji. Idziemy tam jeszcze raz. Jak się cofniemy, bo gra kazała, spoko, nie ma problemu. Ale jeżeli to był mój błąd po prostu klawiszowy, to to jest nie fair. Dobra, wszystko będzie w porządku. To już wiemy, Basil. Na pewno nie chcieliśmy go w tym momencie zostawiać. To jest kretyńskie zachowanie w ogóle. Mm, dobra. Tak, też to możesz zobaczyć. Coś za tobą. Spoko. I teraz tak. Czy my tu mamy jakąkolwiek kontrolę nad sobą? Mamy. I nie możemy, nie musimy wychodzić. Widzicie? Czyli dobra, czyli to po prostu był mój błąd techniczny, <laughs> że tak powiem. Stara, czemu, czemu wyglądasz na takiego przerażonego? No, domyśl się. Stara, wszystko już jest okej, prawda? Nie wiem, czy my tutaj...
Trzeba było nie patrzeć w to lustro, ale no, tak mnie podkusiło. Dobra, może by wystarczyło już. A czy zobaczymy Bazila też? Nie, myślałem, że Bazila też zobaczymy. Okej. Sta, czemu wyglądasz takiego przerażonego? Wszystko będzie jest okej. Czyli Bazil nie ma nic do powiedzenia więcej. A to niedobrze. Bo tak naprawdę co my mamy tutaj teraz zrobić? No my musimy stąd wyjść jednak. Tak mi się wydaje, kurczę. No bo co ja mogę zrobić? Mam jakiś skill? Mam, mam jakiś skill, który mogę użyć? Nie, nie mogę teraz się uspokoić. Nie mogę nawet Bazila uspokoić. Kurde, no. Ja nie chcę tego człowieka tu zostawiać samego, ale on ze mną nie pójdzie. No nie no, musimy stąd wyjść po prostu. Dobra, no trudno, no. Przykro mi to mówić, ale ostatecznie wszystko się kończy w ten sposób. Ale przynajmniej dowiedzieliśmy się, dowiedzieliśmy się, no dużo, dużo powiedziane, że się dowiedzieliśmy, ale zobaczyliśmy dodatkowy obrazek. Czymkolwiek jest to czarne coś. Mogę tam wrócić? Nie, mój bohater tam nie chce już wrócić. A czy mogę wyjść do pokoju na przykład teraz? Mogę, czy do babci mogę pójść na przykład? Może w ogóle to babcia jest sprawcą tego całego zamieszania. No nie, no babcia sobie spokojnie leży z kwiatkiem u boku, który się też nie zmienił. Myślałem, że może on się zmieni w jakiś sposób. W każdym razie, jeżeli to jest ten świat realny i e, tam się coś dzieje z tym Bazilem, albo na, z nami coś się dzieje, no to ja nie wiem. O, cześć, ta. Myślę, że powinniśmy już pójść do domu. <clears throat> To już po takim moim limicie, jeżeli chodzi o czas. A więc tak, w każdym razie Poli, jeśli kiedykolwiek byś potrzebowała mnie, to tu jest mój adres, mieszkam całkiem blisko. Dzięki Kelly, jesteś bardzo miły. A to nic takiego. Powiedz ode mnie do widzenia dla Bazila. Czyli co, tak po prostu sobie opuścimy to miejsce. A w ogóle to kim, kim jesteś, pewnie tak sobie myślisz. Kim jestem, pewnie tak sobie myślisz. No właściwie to nikim. Jestem tylko pielęgniarką, która zajmuje się babcią Bazila. Kilka miesięcy temu rodzice Bazila zatrudnili mnie jako też opiekunkę dla Bazila, bo często podróżują poza kraj i staram się robić tak wiele, jak mogę dla niego. Odkąd tu jestem, ale mm, odkąd e, zacząłem tutaj mieszkać, nie mogę pozbyć poczucia, że Bazil stara się mnie unikać. Ciekawe, czy robię coś nie tak. Wiesz co, kurczę, obawiam się, że nie robisz niczego nie tak. Problem raczej jest w samym Bazilu, tudzież w tym, co się dzieje wokół niego. Ale czy możemy wrócić do tej łazienki? Bazil, Bazil. O, biedny koleś. Zawsze miał słaby żołądek. Mam nadzieję, że niedługo poczuje się lepiej. Wiecie co, wiesz co, Kel? Kurczę, szkoda, że nie jesteś bardziej taki um, z mniejszym wyczuciem. Może byś tam wbił po prostu, otworzył te drzwi. O kurde, jest już ciemno, ale wszystko jedno. Pytam siebie, czym jest piękno. E, że tak zacytuję znanych polskich wieszczy i bardów. Dobra, chyba powinniśmy wracać do domu. Tylko teraz tak. Tu chyba jest dom Obri.
Tak mi się wydaje. No tak, jest za późno już, żeby do kogoś przychodzić w nocy. Żeby się nie skończyło tak, że dwie osoby zabiliśmy jednego dnia przez przypadek. Znaczy zabiliśmy. Ojej, samochodzik. Czy to nasz samochodzik? Nie. To jest tak, co my robimy właściwie? Wracamy do naszego domu, czy co? Tu jest miejsce na zapis gry. Czy mam wrażenie, że stanie się coś złego w takim razie? Albo, druga opcja, wrócimy do naszego świata. Yy, naszego świata. W sensie tego wewnątrz głowy, jak strzelam. Hej Stara, dzięki, że się ze mną dzisiaj bawiłeś. Wybacz za wszystkie problemy. To był całkiem, to była całkiem, kurczę, szalona przygoda, nie? Yy, szczerze mówiąc, muszę, muszę powiedzieć, że zauważyłem, że dawno z nikim nie rozmawiałeś, ale to okej. Po prostu wymaga trochę praktyki. W każdym razie Hiro wraca z koledżu jutro, mm, więc jestem pewien, że będzie chciał cię zobaczyć, zanim wyjedziesz. <clears throat> Wybaczcie, więc jeśli <clears throat> nie masz nic przeciwko, to wpadnę po ciebie jutro rano. No spoko. Znaczy jak dla mnie spoko. Trzymaj się, dobrej nocy. My, ja mam rozkminę, czy my przez cały czas faktycznie, faktycznie jesteśmy cicho i nic nie mówimy, czy to po prostu, mm, że tak powiem, nasz bohater, on tam coś odpowiada, ale my tego jakby e, nie mamy okazji doświadczyć. Nie podoba mi się to, że... Nie podoba mi się to miejsce. Może bym wrócił jednak na zewnątrz. Aha, drzwi są zamknięte. Czy na pewno... Czy... Jakby... No dobra. Zróbmy ten krok do przodu. Szepty słychać w, w skrzynkach, w naszych tych pudełkach. To jest jakiś ogromny pająk chyba, czy coś. Aha. Tam w ogóle to oko jest. Tutaj nie można przejść. Tutaj chyba też nie można przejść. A nie, tutaj można, okej. Dobra, jest nóż. Najważniejsza rzecz, której potrzebujemy w naszym życiu. Nóż się przyda na pewno. Czy my możemy... Oj, ten dźwięk, który się tędy przechodzi, też jest bardzo nieprzyjemny. No, Jezu Chryste, dostałem zawału praktycznie w tym momencie. Ah, po co robić jumpscary, naprawdę? Jezu, no dobra, no musimy się chyba tam... Nie, zaraz, nie możemy tam pójść. A zaraz, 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 mamy nóż, więc prawdopodobnie możemy się przebić tutaj. Tak myślałem, okej. Dobra, to, to wchodzimy. Eee... Nie możemy się tutaj nigdzie dostać, nie. No dobra, kimkolwiek jesteś stworzeniu. Eee... Znowu nas zacznie coś gonić, jestem przekonany.
Kurde, ale o co chodzi z tym wszystkim? Bo ja czytałem, że to jest taka gra, która jakby pokazuje jakieś inne spojrzenie na depresję i w ogóle, ale tak naprawdę to jedyne, co ja tutaj widzę, to raczej yy, taki hardy horror, tym bardziej, że tu się znowu coś zbliża. Jeszcze nas uderzyło w tym momencie. Taka masakra. Czy my damy radę w ogóle tam wyjść? Może byśmy się wrócili. A, no właśnie. Dobra. Dobra, to idziemy dalej, no. Te schody nie mogą trwać wiecznie, nie? Teraz się już każdego dźwięku boimy trochę. Nie dziwię się, szczerze mówiąc. Man. Co za cholerniki. Dobrze, że nam cień zabierają. Znaczy... Ach. Kimkolwiek jest to białe oko. Będziemy przed tym uciekać, czy będziemy z tym próbowali rozmawiać? Na razie nic nie możemy zrobić. Um, a może byśmy tak nie szli w jego kierunku? Wrócić się nie możemy. No dobra. Okej, ono zniknęło. No i się pewnie pojawi Mari w takim wypadku. Jest taka dużo... Dużo bielsza. Eee, nie podoba mi się to. Niech szlak trafi po prostu takie, takie obrazki. Aha. Co to w ogóle jest? No spróbujmy się uspokoić. Może nam to pomoże. Nie, boimy się. Nie, czekaj, jesteśmy neutralni. Dobra, on nas tylko w tym momencie spowolnił, więc może jesteśmy w stanie z tym walczyć nawet. I to coś próbuje z nami rozmawiać. A może dajmy mu, może, może właśnie powinniśmy spróbować dać mu do nas coś powiedzieć. Może taka konfrontacja z naszymi lękama. No nie wiem, czy to jest konfrontacja, kiedy zadaje nam obrażenia. To nigdzie nie, nie, to nigdzie nie zmierza za szybko, co nie sta? Hmm. No dobra, powiem wam tak, musimy sobie to trochę rozegrać tak właśnie na spokojnie. Niech on te siedemnaście damage'u nam zadaje. My nie tracimy w ogóle many za uspokajanie się i odzyskiwanie H P, więc może jakiś kolejny ten tekst nam się pojawi. A może nie, może się mylę.
No, nasza prędkość spada, no to, to, to wiadomo. Wygląda na to, że dużo się dzieje. Musisz zablokować te mniejsze rzeczy i domyślić się, co jest naprawdę ważne. Uspokajasz swój umysł i przypominasz sobie, jak się skupić. Interesujące. Aha, czyli teraz możemy zadać więcej obrażeń, tylko czy to o to chodzi? Dobra, zróbmy ten focus, nic nam to nie... Nic nam to nie szkodzi tak naprawdę. W sumie to skupiliśmy się i... I to tyle. Okej. Tu był pająk, ale go zmiażdżyliśmy właśnie. I bardzo dobrze, kurde, po to, co tu przeżyliśmy. Możemy wyjść z tego domu, możemy pójść gdzieś. Ja tam widziałem coś, ja tam coś widziałem, tutaj coś było i nie możemy tam wejść w tym momencie. No nie możemy, bo tam prawdopodobnie znowu wspomnienie tej naszej Marii, jej siostry. Masakra. O mój Boże, come on. To jest głupia gra pikselowa tak naprawdę. Nic tu strasznego nie ma, tak? A ja się kurczę boję, jakbym grał w jakiś Outlast to co najmniej. No, tym razem tu nic nie ma. Podejdę do drzwi. Nie wierzę, że to robię. Nie, nie. Nawet, nawet moja postać stwierdza, że to głupota. Dobra, chrzanić. A tutaj? Ja się, też nie, okej. No i do-, no i, no i dobrze, no i dziękuję. Tu możemy wejść jednak. Dobra, tu jest save, więc sobie na pewno zapiszemy. Zanim dostanę zawału serca, przynajmniej ktoś będzie mógł kontynuować po mnie tę przygodę. Dobra, lecimy dalej. Ale w ogóle, come on, jeżeli, wiecie, jeżeli to dziecko, jeżeli ten, ten, ten nasz bohater cierpi na jakieś zaburzenia psychiczne, to nie zostawia się go samego w domu przez ileś tam dni, no come on. Wydaje mi się, że tutaj rodzice w ogóle zawalili. Tak, super, że zostawili notatki. Na litość boską. W sumie czego się mogą spodziewać, tak? W naszym pokoju też coś będzie na bank. A tak, lista. No nic, spróbujemy po prostu się udać do łóżka, co? Tak. No tam jest jakiś, jakiś kształt. Zdecydowanie. Okej. Dobra. Tutaj przynajmniej jest biało, więc się nie boję tak bardzo. Bazyl nam zniknął i pytanie brzmi, czy to jest jakieś symboliczne, że coś skrzaniliśmy, czy może to naprawdę zakopaliśmy szansę na przetrwanie tego naszego stay, Omoriego, whatever. Cień tak nie powinien działać, ale z drugiej strony co ja wiem o cieniu.
No, tak na pewno nie powinien działać. Witaj w białej przestrzeni. Żyłeś tutaj odkąd tylko pamiętasz. Coś mi się wydaje powolutku, że to żyjesz tutaj odkąd tylko pamiętasz, to jest taka próba naszego bohatera zapomnienia o tym, że jest zewnętrzny świat. No popatrzcie, tutaj wszystko jest piękne, muzyczka sobie leci, nic złego się nie dzieje, jest kotek, nie? Więc wszystko jest w porządku. Zobaczmy, czy w sketchbooku coś się zmieniło. Tak na wszelki wypadek, ja to zawsze sprawdzam, ale wątpię. To jest nasza wanna w sumie? To w tym domu? Ciężko powiedzieć. Okej. No i to coś dziwnego. Laptop pewnie też będzie taki sam jak był. Tak. Dobra. To co? Mm, pewnie będziemy się musieli znowu dźgnąć, znając życie, ale żarówka. Spójrzmy sobie w nią. No tak, jest czarna. To, to się nie zmieniło. Chyba też są drzwi, więc zakładam, że przez nie wychodzimy. Kontynuujemy naszą przygodę w świecie, w którym wszystko jest dużo ładniejsze i piękniejsze niż w świecie rzeczywistym. Ciekawe, czy będzie miało to jakąś cenę. Ja tak strzelam tymi tekstami, że będzie miało cenę, albo że to jest jakiś pomysł. No bo wiecie, lubię tak trochę to rozkminiać. Nawet jeśli na sto procent nie mam racji. Tutaj wszyscy są szczęśliwi, weseli, tak jak było to lata temu. I witają nas od razu z rozłożonymi ramionami. Zobacz, Hiro, mówię ci, żebyś się nie przejmował. Omori zawsze się pojawia wtedy, kiedy go potrzebujemy. Wszystko w porządku? Martwiliśmy się o ciebie. A teraz, kiedy tu jesteś, chodźmy, poszukamy Bazila. On na nas liczy. No tak, no w teorii my wciąż nie znaleźliśmy Bazila w tym świecie. Najpierw się musimy upewnić, że z Omorim wszystko ok. Albo może ty i Hiro możecie sobie pójść. A co, a Obri się nami zajmie? Chodź, Omori, będziemy eksplorować razem. Tylko we dwójkę. To za próba zabrania sobie nas na własność. Hej, nie możesz nas z, to, z tego wyrzucić. On ma rację, Obri. Powinniśmy to robić jako zespół. Nigdy nie wiadomo, kiedy ty będziesz potrzebować naszej pomocy. Jesteśmy razem, kiedy pracujemy wspólnie. Heh, Omori i ja sobie poradzimy. Ochronisz mnie, prawda, Omori? Eee, fuj. Znajdźcie sobie inny pokój. Mm, no dalej, no dalej, Obri. Czas, żebyśmy się stali poważni. E, chodź pogadamy z Mari i powiemy jej, że Omori jest e, bezpieczny, jest okej. Wiesz, że ona się zawsze o niego martwi. No dobra, dobra, w porządku. Chciałem po prostu się trochę pobawić. No dobra, czyli mamy znowu naszą ekipę razem. Tak jest. Mamy naszą ekipę, level dziesiąty wszyscy.
A czy zostały nam rzeczy, które mieliśmy wcześniej? Mamy jakieś tutaj, kurcze, pianki czy coś. Dobra. No to... no to ciśniemy. O, no wąż się zawsze do nas odzywa. Już wychodzisz, Omori? Tutaj twoje kieszonkowe na dzisiaj. siedemset pięćdziesiąt muszelek. Przecież to jest bogactwo. Dobra, to co? Idziemy na plac zabaw, nie? No tam zawsze Mari się znajduje. A tam coś czerwonego, tego nie było wcześniej. Dobra, no już wszyscy sobie przybiegli. Hej Mari, zobacz, Omori tutaj jest. Omori. Tak, teraz jak wiemy, że to nasza siostra, to to wszystko ma sens i to starsza. Przestań tak znikać. Wiesz, że moje serce tego nie zniesie. Hmm. Wciąż żadnego znaku, że gdzie mógłby być Basil? Gdzie on kurczę jest? Nie jesteśmy do końca pewni. Szukaliśmy już go wszędzie praktycznie i wciąż nic. Ech, mam nadzieję, że z nim wszystko ok. Trochę za nim tęsknię już. Ta, tęsknię yy, za tym, jak mogłem posłuchać jego gadania o rzeczach, którymi się interesował. Tak jak tymi wszystkimi kwiatami i zdjęciami, i sztuką, i czytaniem. Moje włosy są takie splątane. A to tak na, nagle, nagle ten... A, okej, dobra, już rozumiem, bo to Basil jej czesał włosy, to dlatego o tym mówi, okej. Omori, uczeszasz je dla mnie? Cóż, ja tęsknię, kiedy Basil mył mi ręce. Dobra, Kel. Zobaczcie, jakie są brudne. A, Kel. Prawdopodobnie powinieneś umyć swoje ręce, wiesz, Kel? Oj, wszyscy. Jest troszkę ciężko teraz, ale pamiętajcie, że musimy być pozytywni. Powinniśmy wszyscy starać się być tacy jak Basil. Nawet kiedy Basil jest, nie wiem, zezłoszczony, to i tak zawsze się uśmiecha. Eee, więc jest jakieś jeszcze miejsce, którego nie przeszukaliście? Cóż, jest jeszcze las na e, zachód od, e, Boże Święty, pnia. Ale on jest nieprzyjemny i pełno w nim pająków. Ech, pająki. No cóż, wiecie co to oznacza? Czy ona nas wyśmiała w tym momencie? Jesteś taka mądra, to sama idź do lasu z pająkami. E, jeszcze raz, czas e, zawalczyć ze swoimi strachami. I również to dla ciebie też to oznacza, Hiro. Dalej, starszy bracia, da, nie da, przecież nie możesz się teraz wycofać. E, to zupełnie tak samo jak z Omorim. Jesteśmy tutaj po to, żeby cię wspierać. Przez całą drogę. No tak, masz rację. He. Trochę po prostu się wygłupiłem. Nie przejmujcie się, chłopaki. Jeśli ktokolwiek spróbuje wam cokolwiek złego zrobić, ja go rozwalę. Możecie na to liczyć. No, biorąc pod uwagę, co widzieliśmy w naszym rzeczywistym świecie, to faktycznie masz do tego predyspozycję. No i nie zapominajcie o mnie, zawsze będę też obok, żeby wam pomóc. Tak, możemy to zrobić razem. A więc udajemy się do tego lasu na zachód. Prowadź, Omori. Wiecie co, moja teoria jest taka, że tak jak na przykład Mari nie bierze udziału w naszych podróżach takich bezpośrednich, tak to, że zniknął nagle um, Basil niekoniecznie świadczy o czymkolwiek dobrym. Ojej, Quest Sweetheart w poszukiwaniu serc.
Oceny wystawione przez Sweetheart, produkcja Sweetheart dla Sweetheart przez Sweetheart. No, chyba ktoś tu ma jakąś może manię wielkości. Hej, co tam? No właśnie, a nie daliśmy tej układanki? Byłem przekonany, że daliśmy już ją. No dobra, no to w takim wypadku proszę bardzo. Byłem przekonany, że już daliśmy tą układankę. A jak dostaliśmy kwiatuszek, to zawsze spoko. Słuchaj, teraz jest najlepszy moment, żeby dać mu prezent. Zdecydowanie. Żebyś potem nie żałowała, jak tego nie zrobisz. Eternal Banana zawsze mnie bawi. Dobra. Eee, plan jest taki, słuchajcie moi drodzy. Zapisujemy w tym miejscu grę. Troszeczkę się pobaliśmy, troszeczkę pozwiedzaliśmy świat rzeczywisty, wróciliśmy do tego świata bajkowego. Zobaczymy, gdzie on nas zawiezie eee, tym razem. No myślę, że teraz się będzie robić już tylko gęściej, jeżeli chodzi o te takie prześwity prawdziwych myśli Omoriego, więc nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na to, co się wydarzy. A póki co dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, będę bardzo zobowiązany. Eee, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia kolejnym razem. Miłego!